Halo, halo! Witam was w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, a to jest Bulletstorm.
Pace! A lot of ground to cover before we hit the underground.
Underground?
<laughs> Only way to get through the storm.
Okej.
Worker entrances to the underground are everywhere. Nearest is in the next building over. Take the bridge.
Who was working under the city that they needed so many entrances?
Skąd ty tak dobrze to wiesz?
I'll catch you up on a need-to-know basis.
Ech, najchętniej to bym ich rozstrzelał obu. No ale trudno. Jeszcze 5 infobotów. <gasps> Nie mogłem jej wypić, ale nie mogła się zmarnować.
Get back! Quit your crying, Sushi Dick. Long as you keep something solid between you and that cosmic flurry, you'll be safe and sound.
To się dopiero nazywa burza, nie? To chyba Triszka tego raczej nie przeżyła. A szkoda. Fajna dupeczka z niej była. Cóż to mamy? Nakarm rosiczkę przeciwnikiem. Ej, ja już to chyba zrobiłem. No w tych elektromuch to coś trochę ciężko. Okej. Zdejmij hełm minibossa, a kiedy będzie ogłuszony kopniakiem, pozbaw go głowy. Nie mogłem tego zrobić, nie dało się. Zdejmij hełm minibossa, kiedy będzie ogłuszony smyczą zerwij. O, to można spróbować. Cóż tu mamy? Odparuj co najmniej dwóch przeciwników w powietrzu. No to też da się zrobić, to mnie nie interesuje. Dobra to. Co, frajerzy?
All right, you freaks, you're getting a dose of me now.
<laughs> Panowie! Ej! No, nie tak. Nie chcę wyzwalać gromu. Chcę ich... Chcę was tak ładnie... Uuu, pięknie. Ho-ho! No serio? To ja chłopa rozczłonkowałem. A to też dychę? Masakra, te punkty coś się psują.
I assume whatever is down
Czy ja to w ogóle nagrywam? Tak, nagrywam. Super.
deal worse than what we've seen up here.
Don't get your panties in a knot, Diana. I trained you better than that.
No.
What, more takers?
What the fuck? Ej, co się właśnie wydarzyło? Od czego ja zginąłem? Tatuś zabierze was stąd. No dobra. Co tu się wydarzyło?
I assume whatever is down there is a good deal worse than what we've seen up here.
Don't get your panties in a knot, Diana. I trained you better than that.
What, more takers? Let's go.
Rozumiem, że ten koguś mnie postrzelił, czy kopnął w dupę.
Ale... Ej! Teraz wyrwijmy mu... No, co jest? Jak ja mu mam wyrwać tą głowę? Przecież to się nie da. Dawaj, podnieś mi to i lecimy.
Heavy resistance. Lucky for you, there's a Confederate-sanctioned general keeping you safe.
O, jak całe szczęście.
And here I thought we were stuck with a psychopathic war criminal who needs his mouth washed out.
<laughs> Who's gonna do the washing, boy?
Nie mogę? O, mogę.
You?
Just let me load my soap.
Dzień dobry, panowie. Ojoj. Ale wiecie co? Tu wypadałoby aż tak... Wypadało. Ale widzę, że nie mam za wiele tego.
Spent.
Nie zrobiłem za wiele. Bo was tu wielu nie było. Ej! Oj, oj, oj. <laughs> Cześć, kumplu. Wow! No. Ishi, czy mógłbyś mi kuźwa nie wchodzić? Wow, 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 wow. Znowu zginę. Będzie lipa. A wy tak lubicie się chować tutaj, co? O, jak miło. Co to?
What the fuck? That is one big bitch!
Au! What the fuck? Nie wiem, czy w to mam strzelać? Co to jest?
Up there! Follow me!
A, to jest ta wiertnica taka. Takie seto. No nie, oddawaj mój pistolet! God damn it! Fajna burza. Zabrała mi pistolet. Chciałem go tylko przeładować. Kto normalny pod R-ką daje zmianę broni? Ech, dobra. <laughs> Gwóźdź programu. Ej, kolego. <laughs> No dobra, jest to zabawna broń, muszę przyznać.
Many have fallen to Dead Echo.
Jak rozumiem, szaszłyk polega na nabiciu kilku naraz.
Uleczmy się trochę, bo zaraz to szaszłyk będzie ze mnie. Czemu wy tak spamujecie tym dopalaczem?
Is this gamma radiation the cause of the mutations on world?
Oj!
Do I look like a fucking tour guide?
Ujojoj.
Them slanty devil eyes of yours don't see so good, huh?
Another racial slur and I will hurl you into that storm.
No dobra, no to postrzelajmy z tego.
Ah. Weak bluff, you prancing geisha.
No, akurat muszę przyznać panu generałowi rację. Dobra, postrzelajmy sobie z tego. Ile? Za każdy jeden tyle? Czemu pod R mam ześlizg? Aha, zjeżdżamy w dół. No, ej, ej, ej! Kolego, no kurde! Spadajcie sobie. Co ty na... Uhuhu. Tak ich trzeba robić. Jak to? O, szaszłyk, no właśnie. Na to liczyłem. Szybciej ginąć, proszę. Czemu spalony, a nie zwieracz? No dobra, wow. Panowie. Proszę ustawić się w jednej linii. Proszę ustawić się w jednej linii. Czemu on nie zginął od... Aha. No, fajnie! Oj, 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 oj. <laughs> Niebostrzyk! Dobre! Co my tu mamy jeszcze? Pana. A to se weźmy. O. Pan tu... O. No. Jezus Maria. Dobra, muszę do niego podejść. A bo ja nie mam mojego shotguna.
Can't get through the armor.
Ojoj. Nie! Jezus Maria, prawie spadłem sobie. Ej. Jeszcze nie wolno tak do mnie uderzać mnie. No, hopie.
Żeby dwa heady.
How could anyone be so irresponsible to build a city amid these storms?
Radiation filters were destroyed during the workers' revolt. Bunch of pinko commie socialist queers felt they weren't being treated fairly. Day later, the entire fucking joint's wrecked.
No to wszystko wyjaśnia. Dobra, bo coś tu słyszę. Tylko nie wiem co. Chyba tam będziemy na dole to. Aha, bo my idziemy na dół. No dobra. Ale przydałby mi się zasobnik, tak szczerze mówiąc. O, jest piwko. To teraz jeszcze jacyś przeciwnicy by się przydali. Wow, ale jest fajny efekt. Zium. O tak, dajcie piwo.
Radiation leaking through the cracks!
Two little babies back in Papa's care. <laughs> Don't you fret. Daddy'll get you out of this scary place.
Right now, I'm torn between getting off this rock and stomping your brains out. Keep yammering, that choice gets a lot easier to make.
Ishi here is highly motivated towards survival. You go ahead, take a poke at me, and we'll find out where his true loyalty lies.
Co to za dźwięki, panowie? No już mogę? Halo! Ach. Jak zwykle. Dokup tu troszkę. Tu też dokup.
Damn skulls!
Bang Skulls! Walnijmy pięścią w stół. No nie! W momencie, kiedy... Ajajaj, zepsułem. Jak zwykle musiałem zepsuć. No. To brzmi, jakby Ishi tam troszeczkę dogorywał. Dajcie mi to za lewą broń.
Damn skulls!
I je! No dobra. Popielniczka? Takie rzeczy jeszcze nie miałem chyba. Co jest?
No jak to? Wow. Dobra, bo znowu zginę. Lepiej się ratujmy. Okej, chociaż się zginął. Uuu, hedzik. Uuu, wszedł pod lupę, lubię to. No. Dobra, panowie. Nie to chciałem. Uuu, tego też nie chciałem. Jezus Maria, pogubiłem się. Jeszcze mnie nos swędzi. Dobra. Coś tam się udało. Ty, Syrano, to ja widzę, że ty tak nie lubisz do boju lecieć, co? Pozwolicie, panowie, że... Oj, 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 oj. Chyba komuś się zdechło. Komuś też się zdechnie. Kto tu jeszcze jest? No i to plesik ładnie.
Oh, great. No other choice. Roll the dice.
A tutaj co jest? Amunicja. I nic więcej. No nie fajnie. Ej, dobra. Trochę mnie irytuje to, że czasem nie można sobie spaść. Ja rozumiem, że to jest tak trochę w imię bezpieczeństwa gracza, żebyś tam się nie spadł gdzie nie trzeba. No ale bez przesady. Aha. Ja liczyłem, że tu jakieś piwko, jakieś infoboty, coś ten jest, a nie. A gdzie posiał się Ishi? Czy już umarł? Nie ma jeszcze go.
Oh, great.
O kurwa! Dobra. Uciekaj, Grey, Duke. Ej, nie bij mnie. A weźmy karabin. I wystrzelajmy tego son of a bitcha. Dobrze, że Duke jest na tyle pancerny, że... O, pięknie. Ło!
No dobra, oj, ktoś się spierdział, jak zwykle. A Ishiego znowu nie ma. No dobra.
These workers, that just another name for slaves?
Slaves? Ha! Bunch of convicts and reprobates given a second chance. They ran the city, down in the tunnels, in exchange for a shorter sentence. This here is what you get when you show a bit of leniency to fuck-offs.
So they filled the underside of the city with convicts. Brilliant.
Nie no, jak nie Triszka, to teraz Ishi. No dobra. Serrano, bo ty mówiłeś, że Ishi tam cię ochroni, nie?
Ain't nothing here.
Co tu się to tak rozświetliło aż do pożygu?
Found it!
You want a trophy? Get in gear. We're about to march headlong into the shit.
Ech, te gry stare to uwielbiałem się psuć, jak widać. No nie, no przecież to jest masakra, no. Teraz będę musiał ją przerestartować. O, dobra, kończy się etap to. To tyle dobrze. No nie.
Behold the dirt pen, shitheads.
Pozwólcie, że to zrestartujemy, bo ewidentnie coś tu nie jest tak. What? O nie, podoba mi się to, co widzę na tym screenie.
Damn, you weren't kidding. Big enough for 1,000 inmates.
28,000 to be precise.
So what's with the toxic waste?
Byproduct of the city's gamma filters. Officials stored it down here while they dug up the hills for a place to bury it.
Mean shit in those hills.
Yeah, well, the yard birds were getting sick, dying, mutating, and what have you. So, <laughs> the goofball, miscreant ball tuggers decide to rise up and demolish the gamma filters. No more filters, no more waste.
Nothing to protect from the storms.
Convicts didn't think that far ahead.
What remains down here?
Aż strach zapytać, co tu jeszcze zostało. Dokupmy sobie amunicji do oporu.
Ooh, big-tittied blowjob models with yellow fever. The fuck do I know?
No nie wiem, przecież wszystko wiesz, General Serrano. Tam lepiej nie spadać.
Hold it. No sudden movement. This rickety old piece of shit is about to... Whoa! Damn! Hold on.
O! Ja bym nie chciał stać w tej wodzie dłużej niż to konieczne.
Motherfuck!
This stream!
O, nie mogę...
Highly radioactive!
Nie mogę się w tym...
You gonna sit here douching in it or move your asses?
No.
Hold. Hold your breath!
O kurde. No dobra, zaraz będziemy martwi.
You dickheads really picked the worst time to show up.
Użyjmy naszej super pięści. Oh yeah. A do kwasu? Coś będzie? Nic nie będzie do kwasu. Pistolecikiem się ich fajnie zabija. Hehe. Coż to za drwal? Duplozja. O, to mi się podoba, duplozja. Halo, ktoś jeszcze?
Good to be back in the shit.
Klikaj tam, a nie. Szkoda, że się go nie da zajechać.
You see that?
I am not picking up anything.
Headcraby. Jak zawsze. Headcraby. Tu nie ma nic więcej? Nie ma.
Ah, shit! Could use some fucking help!
General, this way. Follow me.
No i na co ci to było? U, stój tak, stój tak! Ej, na te kolce jeszcze nikogo nie nabiłem. Możesz być pierwszy. No. Co to wybuchło? Gdzie wyście poszli? Stary. Bang! Gincie sobie. Kurde. A, przepraszam, że aż tak zamilkłem, ale musiałem się skupić, żeby znowu nie było faila. No, żeż ty cholero! Wiesz co? Nie, chodź tu. No. Skończył się dzień dziękczynienia. A wy jak zwykle mi nie pomogliście, tylko poszliście sobie do przodu. Szmatławce. No trochę tu za cicho.
Zdecydowanie tu za cicho. O, teraz ja się wykażę. Jeśli chodzi o ciągnięcie wajki. No i chuj.
Y'all ain't shit for covering corners. Anyway, there's a door down here that I reckon...
O, ktoś tam się do ciebie dostaje.
Bulls! You two lollipops get your cans down here! Bad trouble a-knocking!
Dasz sobie radę.
Ishi, there's a scaffolding on the other side. Come on!
No. No, słabrzesz to.
That dude's been a pain in my ass since I got here. Saving him just doesn't feel right.
You could have killed him. You had opportunities.
Gotta get you out of here, kid. We're short on time.
Those many years ago, after we discovered the truth about Serrano, we could have disappeared into the outer quads, hidden and been safe.
Well, I wasn't here for the run like cowards part, but that doesn't mean I don't want to shit down that guy's neck.
Tam są te gówna.
I don't think you do. Your thirst to murder Serrano for his crimes was never about revenge. It was a righteous mission to avenge the many innocents he used us to kill. You led us on a quest for atonement, a chance to reclaim our souls. I always knew I would likely die for this pursuit.
You give me too much credit.
No matter what happens, no matter what I say as I lose possession of my mind, know this. You are my brother. I followed you of free will, and I do not hold you accountable.
No to go może zabijmy?
You remember Novak from the flashback? Well, that kid was Trishka. Captain Dickshit got her after all.
I had no idea.
Yeah, well, we're gonna get to that jump ship. But the moment we clear this hole...
We'll scalp that motherfucker.
No. Dobrze. Gadaliście se, chłopcy, pięknie. No i fajnie. Przynajmniej w tym jednym się zgadzacie wreszcie. <sighs> O, mamy wiatraczek. Mamy parę wiatraczków. Aha, tędy mam iść, no dobra. Przydaliby mi się przeciwnicy, bo mam dużo wiatraczków.
Creeps! Up above us!
Co to? Wow.
Taking cover!
Chodź do wiatraczka. No. Dobra, wiesz co? O, dzięki, Ishi. No żeż cholera! Nie chcę za to, tylko chcę za to. Bo jednak znacznie bardziej się przydaje na tych mutantów czarnych, wypaleńców pistolecik. No nie udało się heada strzelić. Niestety. Ale nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. No blef chciałem zrobić, Boże święty, żadnego nie trafiłem poprawnie. Co za gówno. Tak, żadnego nie trafiłem poprawnie.
To the right!
Co zaś to the right? Kupmy sobie amunicji troszkę. I o co ci chodzi? What? A. O to chodzi, <laughs> dobra. Stłuczka, laleczka voodoo? Co? No dobra, no niech tam wam będzie. Aczkolwiek uważam, że... No nie! To i tak powinienem dostać tego.
Gray! Behind us!
Ach, mogłem strzelić tym. No dobra. Teraz se tym strzelimy.
Engaging!
Bang! No. Od razu lepiej. Co? Jak tyś to przeżył? No. Dajcie mi to za broń. No dobra.
You're safe, sweetie. You can come out of your piss-soaked corner.
O, generał Cipszon.
Always let underlings take care of the shit mopping.
You're an inspiration for birth control.
<laughs>
Come on, tunnel up ahead.
At least someone gets me on this planet.
Okej.
Toxic goo everywhere. Guess we know what twisted these inmates up.
You don't know shit all. You're killing up Confederate citizens, boy. Tourists who missed the evac ships came down here to hide from the rampaging prisoners topside. <laughs>
Ty chory skurwielu.
Oh, Jesus.
Might have been some kindly school teacher, mother of three, you just got it.
You should learn to better hide the elation in your voice.
Chory psychopata.
Oj, co my tu mamy? Breakpoint. Nie, checkpoint. Dobra, no. Checkpoint jak checkpoint. Zbliżamy się już powoli do końca odcinka. Aż żałuję, że oddałem snajperkę. Co my tu mamy? Pusto wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Co to tak, bez przeciwników? A. Aha, okej. No dobra, teraz to ma sens. Tak, no, tu. Duke, po kolei. O. No dobra, to będziemy się wdrapywać w takim układzie. O, udało mi się za pierwszym razem tego 25 punktów zdobyć. Aż dziwne.
Ballsy, coming up.
Powinienem strzelać z tej perspektywy, o.
Hey, they're not interested in us.
They are terrified.
Ha ha ha! Gray's dear mother must be nearby, handing out mouth jobs.
Headcraby.
Look at that shit, burning through rock.
Mutates full of radioactive hemolymph!
Stay close.
To nie brzmi dobrze. Nie, nie, przede mną, idźcie pierwsi. Wolę jak idziecie pierwsi, jak tam są jakieś radioaktywne potwory, które przeżerają się przez skały. Ale dobrze, dobrze. Nie rozpędzajmy się za bardzo. Mamy już pół godziny. Więc ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć!